Cześć! Witajcie na kanale Prosta Bułka. Dzisiaj upieczemy pyszne drożdżówki z rabarbarem i kruszonką. Zostawcie lajka, dodajcie subskrypcję. Zaczynamy. Na początku musimy przygotować zaczyn. Do dwustu dwudziestu mililitrów ciepłego mleka dodajemy piętnaście gramów drożdży oraz siedemdziesiąt gramów cukru. Wszystko mieszamy i odstawiamy, aby drożdże się zaprzyjaźniły. Do miski wsypujemy pięćset gramów mąki pszennej typu sześćset pięćdziesiąt, szczyptę soli, dwa jajka, pięćdziesiąt gramów roztopionego i ostudzonego masła oraz wcześniej przygotowany zaczyn. Całość mieszamy, następnie wyrabiamy do momentu, aż składniki się połączą, a ciasto stanie się gładkie i elastyczne. Przykrywamy i odstawiamy w ciepłe miejsce na godzinę do wyrośnięcia. Ciasto świetnie wyrosło, podwoiło swoją objętość, więc wykładamy je na blat i jeszcze chwilę wyrabiamy. Następnie ważymy i dzielimy na sześć równych części. Z każdej formujemy kulkę, przekładamy na blachę i przykrywamy na pół godziny do wyrośnięcia. W międzyczasie musimy przygotować kruszonkę. Do pięćdziesięciu gramów masła dodajemy osiemdziesiąt gramów cukru oraz osiemdziesiąt gramów mąki pszennej. Całość ucieramy do momentu, aż otrzymamy drobne grudki. Gdy nasze drożdżówki trochę podrosły, robimy w każdej z nich wgłębienie. Ja użyłem do tego małej miski opruszonej mąką, aby ciasto się nie przyklejało.
Teraz dołki wypełniamy dwustoma pięćdziesięcioma gramami obranego i pokrojonego na drobne kawałki rabarbaru. Następnie posypujemy wcześniej przygotowaną kruszonką. Tak przygotowane drożdżówki wkładamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni i pieczemy około dwudziestu pięciu minut z użyciem górnej i dolnej grzałki. Moje drożdżówki z rabarbarem i kruszonką są już gotowe, ich zapach unosi się w całym domu. Popatrzcie, jakie są miękkie i doskonale wypieczone. Polecam jeszcze lekko ciepłe do popołudniowej kawy. Smacznego!